Szanowni Państwo i przede wszystkim drogie zuchy, chciałabym przedstawić bardziej szczegółowe informacje odnośnie podobozu zuchowego. W ramach przypomnienia kadrą naszego podobozu jestem ja, czyli Katarzyna Kuźniarowska, gdzie jestem komendantką, natomiast oboźną będzie druhna Amelia Saniternik. Dodatkowo kadrą będzie między innymi druhna Katarzyna Długosz, która jest drużynową Gromady Zuchowej, a także będzie nam pomagał druh Antoni Toczek oraz druh Jędrzej Motyka. Obrzędowość, czyli taki temat przewodni podczas całego naszego obozu, to Asterix i Obelix. Będziemy tak naprawdę galijską wioską, która wciąż będzie stawiała opór rzymskim najeźdźcom, a natomiast naszym strojem obrzędowym dla chłopców to będą kolorowe ubrania, spodnie i koszulka w możliwie jednym kolorze, a dziewczynki spódnica oraz koszulka z krótkim rękawem też w jednym kolorze, lecz w innym odcieniu. Jeżeli to nie będzie możliwe, to jak najbardziej proszę postawić na kolor żywe, albo można się jak najbardziej wzorować na którymś z bohaterów serii Asterix i Obelix. Z przykładowych zajęć, które mogę Państwu przytoczyć, to między innymi targi zuchowe. Będziemy także przedstawiali historię oraz legendy polskie, między innymi poprzez sztukę teatralną. Będziemy starali się pomóc Panoramiksowi w hodowaniu ziół. Będziemy także organizowali śpiewanki oraz ogólnie festiwal harcerski, takiej piosenki harcerskiej, żeby trochę rozśpiewać naszych też najmłodszych uczestników. Będziemy też uczyli się wiadomości z zakresu pierwszej pomocy, takiej, która mogłaby się przydać po walce Galów z Rzymianami, a także będziemy rozpoznawali um, różną przyrodę, zarówno rośliny i też zwierzęta, i wybierzemy się na krótką wycieczkę. Będziemy także próbowali szpiegować naszych Rzymian podczas podchodów, no ale oczywiście, jeżeli Państwo kojarzą, będziemy musieli uciszyć barda Kakofoniksa. Do tego trzeba będzie poznać kilka węzłów. Dodatkowo będziemy mieli zajęcia artystyczne i będziemy pomagali Obelixowi, a także odbędziemy wyprawę dookoła Galii, gdzie przyjrzymy się kuchniom różnych regionów i różnych zakątków świata. Dlatego serdecznie zachęcam i nie możemy już się doczekać rozpoczęcia obozu. Do zobaczenia!